Witam serdecznie. Myślę, że to spotkanie kosztowało nas bardzo dużo, przede wszystkim zdrowia. Ja chciałbym w pierwszych słowach pewnie, nie jest to ostatnio nowość, ale bardzo podziękować mojemu zespołowi za walkę, determinację. To oni dzisiaj byli głównymi aktorami tego spotkania i naprawdę włożyli w to mnóstwo, mnóstwo siły. Cieszę się, że w tak trudnych momentach, bo dostaliśmy dwie czerwone kartki i było widać, że musiałem przeorganizować zespół, trochę inne ustawienie. Zagraliśmy najpierw inaczej, bo pierwsza czerwona kartka, później druga, więc na szybko skorygowaliśmy to ustawienie. Widzew ma bardzo dobrych piłkarzy wśród swojego klubu i na pewno nam było bardzo trudno, szczególnie kiedy dostaliśmy bramkę na 2-1 się zorganizować, ale tak jak mówię, zachowaliśmy spokój, zrobiliśmy zmiany i te zmiany też dały efekt w postaci chociażby karnego, bo Rafa zrobił karny, Pietka wykorzystał, więc no cieszę się, że w tak trudnym momencie szliśmy na 3-1 i mieliśmy mimo wszystko ten mecz pod kontrolą. Natomiast tak jak mówię, chwała moim zawodnikom i bardzo im dziękuję za tak przyjemne chwile, bo będąc trenerem takiego zespołu jestem dumny z tego, że już chyba 14. kolejka bez przegranej, więc cieszę się i jestem dumny, szczęśliwy, że mogę pracować w tym klubie. Dziękuję.
Trudno komentować takie spotkania, jak się przegrywa 3-1, szczególnie do przerwy w moim odczuciu, tak na szybko, bez jakiejś głębszej analizy. Nie graliśmy dobrze przede wszystkim, bo mocna, zdecydowana, szczególnie w takiej bezpośredniej walce Sandecja nas zdominowała. W moim odczuciu około 30 minuty zaczęliśmy łapać inicjatywę, ale nic z tej inicjatywy tak naprawdę nie wynikało poza jednym stałym fragmentem gry, uderzeniem w poprzeczkę czy uderzeniem z głowy Marka Hanuszka. Dopiero w drugiej połowie zaczęliśmy lepiej grać. Nie wiem, czy wynikało to z tego, że Sandecja już po prostu dwubramkową przewagę potraktowała jako taką przewagę, która pozwala im na to, żeby grać troszeczkę z tyłu. No cóż, no, 300 fragmenty tak naprawdę, dwa rzuty karne i rzut rożny zadecydowało o tym, że niestety ponieśliśmy porażkę. Dziękuję.